Tylko nie spadnij, dobra?
No ty się chyba oszalałaś. Nie, ja się boję.
Teraz!
I w drugą stronę.
Dobra, mam pół serca, pół serca mam, uciekam.
Dawaj, Mańka, dawaj!
Ja tam idę mostem.
O kurwa, spadłam.
Pomocy.
Fireball.
Gówno mi zrobił, ale debil.
No co ty na to mam?
Jezus, spadłem! Dlaczego tak? No nie, ale bez sens. Hejka, słodziaczki.
Witamy was w wersji wiosennej Bedwarsów i przechodzimy do gierki.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wbijcie na social media.
Zostawcie mi obserwację na Instagramie, to wyślę wam coś.
Wbijcie na OnlyFans. Ej, hej, wiesz, że jesteś brzydka.
<laughs> Boże.
Nasz odcinek.
I patrzcie, jaka brzydka.
O wy. <laughs>
Patrzcie. Widzicie? Patrz, Kuba, widzisz, jaka brzydka.
Jezu, jaka brzydka.
<laughs> Masakra.
<laughs>
<laughs>
To jest start.
Dobra, ja się zajmę łóżkiem.
Nie wiem, ja idę gdzieś przed siebie.
Ja się zajmę łóżkiem.
Jak się wyrzuca itemy.
Tak? Dobra. To ja biegnę na diament.
O, to ja idę dosłownie przed siebie. Także przyjdą zaraz jakieś lamusy i nas po prostu zabiją. Halo, czy już są emeraldy?
What are you doing?
No, są tu żółte lamusy, weźcie ich. Jezus, zabili mnie. Idą chyba do nas i to we dwóch.
Idą do nas, idą do nas, idą do nas.
O kur...
Mamy przesrane.
Ua!
O spadłem.
O!
Idź, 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 poszedł. Won, jazda, halo.
Bijcie ich.
Halo, przepraszam.
No
O ty
Policja.
ty szmato.
larwo jedna.
Gońcie go. Nie zasługujesz na życie.
Nie zasługujesz na życie.
Czerwony! Ej, nie, ej, nie, ej, nie, ej, nie, ej, nie, ej, nie. Pomocy, halo, halo, a.
Myszka.
Nie no, nie ty, spadłam.
Myszka mi się zacięła, sorry.
Jezus, co wy robicie, laski? Ja umarłam. On nam... Łóżko! Boże, jak się po prostu normalnie zabuzowałam.
Kolejna idzie. Kolejna idzie.
No idźcie od nas, co oni się uwzięli?
Zaraz ci taką jazdę zrobię, że cię normalnie matka nie pozna.
Poszli mi stąd. Czy już są emeraldy?
Ty mendo.
Bo ja chciałem tylko to w swoim brzydkości.
Kto nas pierwszy dojechał? Żółci, co nie?
Nie wiem.
Tak, trzeba im po prostu się odwdzięczyć.
Zaraz im pokażę, co to znaczy Wybombiaj Familia.
Jesteście debilami.
Wy jesteście po prostu pi.
Już są emeraldy.
Mam.
Ej, czerwony do nas idzie. Halo, pomocy, halo, halo. Jezus Maria,
Biegnę.
O kurwa.
Matko, no on to.
No i dupa.
No nie, jestem u żółtych, zginąłem.
Matko Chrystusowa, on tu...
Co to była za gierka?
Ej, nie, ja tam nie idę. Przecież ja jestem głupia, że ja tam idę. Nie idziemy tam, bo nam jest.
Jakaś wściekła gierka to była.
No biegnie tu.
Jezus... Mańka!
Zaraz ci wydupcę. Wypieprzasz.
Nie, bo on ci zabije.
No. No kurwa.
A, ja też umarłem. Niebiescy, niebiescy idą do nas. Halo, help.
Ej, bo nie zabudowano łóżko, weź ich.
Boże, jak ja się z nim biję. Jakoś ślamazarnie.
Weź ich, o kuźwa.
Niebieski ty, głupia suko.
Ej, bo on rozwala łóżko.
Ej, idź stąd! Halo, opuść mój dom.
Ja ci zaraz pokażę.
Ej, bo żółci.
No, ile was...
Taką jazdę wam zrobię. No, taką jazdę wam zrobię, że...
Czemu oni się wszyscy na nas fokusują dzisiaj? Oni są dzisiaj bardzo niefajni.
Oni już nas znają z YouTube'a.
Idzie stąd. O Jezus, jak mnie wydupcyło.
No i dupa.
No ty larwo.
No i ja...
No i ja umarłem jeszcze.
No zasrane k***wa żółte ptoki.
Super, świetnie.
Kolejna. Kochani, to są właśnie efekty sławy. Dajcie nam być sławnym.
<laughs>
Po prostu dawajcie nam lajki, zwalczymy ten hejt. Teraz poproszę Doda w tle. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą. Chyba na tej arence nas nikt nie rozpoznaje, bo się nikt nie rzucił na nas.
No i dobrze.
Jeszcze.
Powiem wam, że najgorsze to jest na ulicy, jak po prostu idę sobie drogą i cała banda dzieciaków się na mnie rzuca.
Żółty. Już ktoś idzie.
Widzicie?
<gasps> Ty mendo!
O, ty cwaniaro.
Ja ci zaraz dam!
Nie mają łóżka.
Że ten olo bolo to się przekręci.
Nie mają łóżka, nie mają łóżka.
Idziemy ich wybić. Wykatrupić.
No co ty na to mały, chciałbyśmy bingo.
Niebiescy mają giga słabo zabudowane łóżko ogólnie.
Budujesz. Niebiescy to są jakimiś tymi tamtymi.
No, posrańcami chyba są.
Ej, chodź ze mną do niebieskich chyba.
Idę.
Tu ze środka.
Masz TNT?
Mam.
Postaw mi.
Uwaga, stawiam. I cyk.
Ja spadłem ogólnie.
Jazda z nimi. Idą, idą. Idzie. Idzie. Idą, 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 idą. Uwaga.
Spadłem.
Jazda.
Jest u nas, jest u nas, jest u nas.
Szmato.
Idź stąd, idź. Kurde. On ma...
Biegnę.
Rzuciłem.
Jazda. No ty szmato. Ja ci dam. Taką ci jazdę zrobię, łysolu.
Co oni tu niby zrobili?
Co oni ci zrobili? <laughs> No Boże, no.
Naprawili mnie. No kuźwa. Ej, rozwala łóżko.
No ratuj to łóżko, człowieku.
Boże,
Spadłem.
No i dupa, dupa, ja nie żyję.
koniec.
Ja umrę.
Gdzie jest ten ćpun?
Bigo. Bigo.
Jak on bije? On mi pół serca zostawił.
Boże, ty masz zero. Ty masz zero życia.
Ja mam pół serca, ja się boję chodzić, bo spadnę za mocno i po mnie.
Jedno. Idzie, idzie drugi. Drugi.
Boże, ja potrzebuję jabłko.
Dobra, patrz, idziesz za mną, chodź.
Idziemy im tak na... Czy się kurwa zesrają.
Laskawe, no ty się trochę ustatkuj.
Chodź. Tylko nie spadnij, dobra?
No ty się chyba oszalałaś. Nie, ja się boję.
Teraz!
I w drugą stronę.
Dobra, mam pół serca, pół serca mam, uciekam.
Dawaj, Mańka, dawaj!
Ja tam idę mostem.
O kurwa, spadłem. Ale akcja. Ej, za tobą jest niebieski.
Boże, bo ja nie wiem co ja...
Uważaj.
Pomocy. Pomocy.
Fireball.
Gówno mi zrobił, ale debil.
No co ty na to masz?
Jezus, spadłem! Dlaczego tak? No nie, ale bez sens.
Obuduje ktoś łóżko teraz?
Psychiczni.
Ja mogę.
Dobra.
Tylko dajcie mi złoto.
Ja nie.
No co ty na to mały, chciałbyśmy bimbały. Może teraz mi cały czas po głowie to będzie chodzić.
Dobra, cicho, bo to będzie trzeba do odcinka wstawić, jak będziesz tu chwilę o bimbałach, no.
Dam prawa autorskie nałożą.
No właśnie.
Żółty. Znowu ty.
Nagrajmy teledysk, jak Mańka śpiewa, no co ty mały chciałbyś mediaksy.
Jak co?
No mnie zabił.
No co ty na to mały chciałbyś mediaksy. Nagrajmy teledysk, jak Mańka będzie śpiewać. W Minecrafcie teledysk
Aha.
Ty jesteś nienormalny, ja nawet śpiewać nie umiem.
nagramy. To będzie miało milion wyświetleń.
To twój stary.
Mati ci podkręci jakiegoś autotune czy coś.
No co ty na to mały, chciałbyś moje diaksy.
Jesteście nie z tej planety.
To się nawet nie rymuje, człowieku.
Dobra, jak się autotuna rzuci, to będzie się rymować wszystko.
No co ty na to mały, chciałbyśmy.
Ej, bo idzie czerwony do nas.
O, to tak działa.
Mati, weź go od tyłu zajdź.
Czerwony do nas idzie. Ja go od tyłu go wezmę.
I spadnie.
Słuchaj mnie. Masz downa. Tam sobie zrobiłem.
Idzie czerwony, idzie czerwony, idzie czerwony.
To ja mam teraz bardzo expensive rzeczy w ekwipunku.
Bum, bum, bum.
Muszę tu zbudować takie coś.
Czułka Maja.
Idzie do nas. Idą do nas czerwoni, błagam, chodźcie.
Zaraz ci taką jazdę zrobię, że cię...
Mańka, nie krzycz tak.
Co?
Nie krzycz tak.
Nie krzyczę, ja mówię spokojnie, jestem spokojna.
Boże święty.
Uspokój hormony.
No patrz, co on robi.
No nie no, oni nam tu walną zaraz jakiegoś TNT.
Zaraz fireballem rzuć w niego, no.
Ale ja nie mam takich rzeczy.
No co?
Ja tu nawalę
Kup.
Weź na niego napluj czy coś.
wełną.
Kupcie fireballa. Co wy robicie?
Osikaj go moczem czy coś.
No, debilu!
Aha, no to Co ty robisz?
Co za debil!
W dupę se to. W dupę!
Mi teraz odsłonięte wszystko. Idziesz stąd, poszła raz, dwa, trzy.
Jezus! Jezus, idź stąd.
To nie Jezus.
Nie, to jakaś larwa.
Dobra, zabij.
Idzie już tu.
Idzie?
Idzie.
W ogóle Mańka stanęła na generatorze i nam się nie zbiera.
O, wypieprzasz.
Zabiłeś?
Zabiłem. <laughs>
<laughs> Ej, bo idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas. Tfu, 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 tfu. Matko boska, matko boska, matko boska, matko boska, matko boska.
Idź stąd.
Pierunico.
Ok.
Ej, dobra, mam pomysł.
Ej, czemu tu są jakieś grób? Widzicie to? Dobra.
Kupuję TNT i idę do nich. Jak przyjdą tu.
Ok. Okpa.
Okpa.
Ok, pań, nie wracaj.
+1.
No co ty, no to ma...
Cię nie chcę.
Ale nie, ja muszę... Aha.
Ona, <laughs> Mańka im pójdzie i wysadzi im wyspę.
I wysadzi im rodzinę.
<laughs> Mańka.
<laughs> Jestem, cieszę się.
Mania, dawaj, lecimy. Co ja?
Nie wiem, jesteś głupia.
Ej, ja nauczyłem Mańkę, jak się lata i teraz sam nie umiem latać.
Czerwony tu idzie.
To powiedz mu, gdzie ma, gdzie do domu. Każ mu.
Ej, do domu to w drugą stronę.
<laughs>
Dobra. Umrzał.
Umrzał? No bo Mańka im łóżko rozwaliła.
Umrzał. <clears throat>
No.
No to teraz jeszcze umrzał całkiem.
Tak. I co robi czerwony w łóżku zielonych?
Nie wiem, może tam jakieś ten, dzieci.
Nie wiem, może niszczę łóżko na przykład.
No ale on wyszedł z tego łóżka.
A może dzieci.
Bo to... Zielonych już nie ma.
Aha, jesteś głupia.
No nie.
Zostali jeszcze niebiescy, musimy wyeliminować niebieskich.
Czerwoni zostali.
Ale niebiescy mają łóżko, trzeba im zniszczyć. Są czerwoni, pod tutaj.
U zielonych.
Ej, biegnijcie!
Gdzie oni są wszyscy?
U zielonych są.
Tak? No to trzeba ich zabić, zostało dwóch i lecimy na nich i koniec tego cyrku.
Tak. Pobici są.
Trzeba im dać łomot do końca.
Jazda!
Dawaj, Majka. Ciśniemy na ten raszpnę.
Dobra, elo.
Boże, wygraliśmy.
Jeszcze ty na chciałbyśmy bimba.
Jestem mistrzem w tą grę.
Pa śmierdziele. Wbijajcie na social media, lajki, subskrypcje proszę zostawiać i papa. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Proszę zaobserwować moje konto na TikToku, gdzie twerkuję.
Pa, pa!
A proszę wysłać mi pieniądze.